Buziaczki moje kochani. Chciałam was tylko zapytać, z kim się przyjaźnicie? <laughs> No właśnie, nie mam na myśli ludzi. Mam na myśli, czy się przyjaźnicie z ufnością, z miłością, z przyjaźnią, z radością. No właśnie, bo to są moi przyjaciele. Zupełnie pozbyłam się. Zresztą u mnie nigdy nawet nie było takich przyjaciół, ale są. Jeżeli u was są, to się szybciutko pozbywajcie zazdrości, zawiści, jakiegoś tam obgadywania, strachu i takich, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli się zaprzyjaźnicie z takimi przyjaciółmi jak ja, to życie jest łatwe, proste, przyjemne. Każdy dzień jest radością. Ja każdego dnia się uśmiecham, witam wszystko i wszystkich. Oczywiście przychodzą mi różne rzeczy, przychodzą mi różne informacje, przychodzą mi różne sytuacje. To nie jest tak, że mnie wszystko omija, tak? Wszystko płynie, ale to, co płynie, to zależy, jak ja do tego podejdę, tak? Jeżeli ja to ominę, zlekceważę, jeżeli ja to puszczę wolno, pomacham na do widzenia, zatrzymam tylko rzecz na chwilę, która chcę się przyjrzeć, bo co ona mi wnosi, co ona mi pokazuje, na co ja mam zwrócić uwagę. Ja tak podchodzę do tego. I tak sobie żyję. I tak już się nauczyłam. I tak staram się żyć i staram się uśmiechać. I bardzo się cieszę, bo to moje życie ma wpływ na wszystkich moich domowników. Czyli u mnie wszystko się zmienia w domu. Staje się wszystko takie fajne. Teraz jak dzwonimy do siebie, to jest zawsze coś miłego usłyszę. Moje dzieci coś mi fajnego powiedzą. Widzę, że oni wchodzą już na te tory, takie jak ja. Idą już bardziej z ufnością. Dzielimy się tym wszystkim takimi radościami codziennymi, co kogo spotkało, co komu się udało. I już się tak dzielimy takim optymizmem, że jednak powiedzmy, ktoś mi napisał, że jednak jest fajnie, że w to uwierzyłem, fajnie, że za to podziękowałem. Mój los się zmienia, moje życie się zmienia. Zaczynają się fajne rzeczy w ogóle dziać, magiczne. To jest takie boskie. I widzicie, jak to się zadziało. Wystarczyło, że ja się zmieniłam. Ja, jako jedna.
I wszystko reszta się zmienia. I to jest takie piękne, bo zmieniając siebie, zmienia się wszystko. Ja nie muszę zmieniać moich dzieci, mojej rodziny, a wszystko się zmienia. Dzisiaj, kiedy rozmawiałam z mężem chwilę przez telefon, uwierzcie mi, ja go odbieram coraz radośniejszego. Ja jestem żoną 36 lat jego i ja nigdy nie czułam w jego głosie takiej radości. Uwierzcie mi, taką ma radość. Nie wiem, nie umiem wam powiedzieć, dlaczego, muszę się go zapytać, <laughs> dlaczego właśnie taką ma radość w sercu. Zwłaszcza, że teraz, w ostatnim czasie, w ostatnim miesiącu były w jego rodzinie dwa pogrzeby. To jest, pochował tatę i brata. I dla mnie to by było taką traumą, przynajmniej kiedyś tak mi się wydarzyło, że jak umarła mama, stało się traumą. A on, mimo tego wydarzenia, ma jakąś taką wewnętrzną radość i tak pięknie ta radość płynie z niego, że nie umiem na dzień dzisiejszy tego sobie wytłumaczyć, ale jeżeli dzisiaj do mnie zadzwoni, to zapytam się o to, bo to jest niesamowite. Ja naprawdę nigdy go nie widziałam takiego radosnego, jak sięgnę wstecz. Nigdy naprawdę nie czułam w jego sercu takiej radości. I powiem wam, że to jest bardzo magiczne, bardzo się cieszę. I sama jestem ciekawa, bo właśnie teraz, jak do was mówiłam, to sobie to uświadomiłam. I dzisiaj postaram się tego dowiedzieć, bo to jest bardzo coś ciekawego i nowe doświadczenie w moim życiu. I co miało wpływ na jego serce, nie mam pojęcia, przypuszczam, że on też nie będzie wiedział. A może odpowie mi. No to ja życzę wszystkim, kochani, takich zmian w waszym życiu, w waszych sercach, w waszych domach. Uwierzcie mi, ja się skupiłam teraz naprawdę na sobie i na moim domu. Ślę cały czas światło miłości i cały czas mówię piękne rzeczy. Cały czas sobie myślę w marzeniach, fajnie by było, gdyby tak było, gdyby tak było. I wszystko inne jest nieważne. Oddaliłam się od jakichś tam zbędnych rzeczy, ludzi, co ciągle taki natłok jakichś informacji mi tam próbują wcisnąć czy coś. Naprawdę, uwierzcie, mi się nie chce już słuchać takich rzeczy przyziemnych. A teraz właśnie chcę, tak sobie 3 dni temu pomyślałam, że chcę być z takimi ludźmi, bywać z takimi świadomymi, chcę się spotykać, chcę się z nimi wymieniać doświadczeniami, uśmiechami, naszą cudowną energią. I moim marzeniem jest bywać wśród takich ludzi. Mam nadzieję, że zacznie się w moim życiu to dziać, bo jak do tej pory to wszystko jest, ale tak na odległość. A ja bym chciała tak na wyciągnięcie ręki mieć tę osobę przy sobie, móc ją przytulić, móc poczuć energię tych ludzi. Więc to jest moim takim marzeniem. Więc kochani, kocham Was, bo ja sobie już idę. Bardzo was bardzo całuję. W moim sercu jest taka radość, taka ulga, taki spokój, taka wewnętrzna, jak to nazwać, cudowna energia błogości, miłości, spokoju i takiego, jakbym sobie leciała jak piórko na wietrze. No, to ja Was tak bardzo kocham, całuję. Życzę Wam tego samego. Buziaczki, moi kochani.